Cześć, witam serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałem pokazać, jak możemy sobie wydłużyć żywotność łożyska. Łożysk w rowerach trochę mamy, czy to jest łożysko w zawieszeniu, czy w sterach, czy w suporcie. Praktycznie większość łożysk jest rozbieralnych. Zobaczcie, jak można je w naprawdę bezpieczny sposób rozebrać, bez szkody, bez straty uszczelnienia. Dlatego łożyska dosmarować i złożyć z powrotem. Mamy łożysko. Do tego potrzebujemy ostry nożyk. Z tej strony podważamy uszczelniacz, wyjmujemy, dokładamy na całym obwodzie troszkę smaru i łożysko zamykamy. Ono jest ponownie szczelne. Jestem pewien, że w tej chwili to łożysko będzie dłużej odporne na wodę, co tym samym wydłuży jego żywotność. Dziękuję bardzo, spróbujcie to zrobić sami.